Onyx Boox Go dziesięć przecinek trzy to e-notatnik, który od początku reklamowany jest jako sprzęt klasy premium. W tej rolce podzielimy się naszymi wrażeniami po kilku miesiącach użytkowania i szczerze opowiemy, czy to faktycznie opłacalny zakup. Zacznijmy od ekranu. dziesięć przecinek trzy cala to naszym zdaniem złoty środek. Ekran jest na tyle duży, że czytanie czy robienie notatek to czysta przyjemność, a jednocześnie całość pozostaje bardzo poręczna. Dzięki kompaktowym wymiarom ten notatnik możecie wrzucić do torby i zabrać praktycznie wszędzie. Czytnik nie ma podświetlenia, co na początku spotkało się z falą krytyki. Jednak po dłuższym czasie użytkowania szybko okazało się, że wcale nam go nie brakuje. Ekran jest responsywny. W ciągu dnia na słońcu ekran jest czytelny. Oczy się nie męczą, tekst i notatki są wyraźne, a samo pisanie czy czytanie sprawia dużą przyjemność. Oczywiście wieczorem bez dodatkowego światła się nie obejdzie. Podzespoły w tym czytniku naprawdę dają radę. Działa bardzo płynnie. Jasne, nie jest to poziom topowych tabletów, ale w codziennym użytkowaniu praktycznie nie da się odczuć różnicy. Nawet przy bardziej wymagających zadaniach nie złapiecie go na przycięciach. Ghosting w tym modelu nie stanowi większego problemu. Czytnik ma cztery różne tryby odświeżania ekranu, dopasowane do konkretnego rodzaju aktywności. I faktycznie, w praktyce robią one robotę. Przy wyborze odpowiedniego trybu odświeżanie jest płynne, a ghosting niewidoczny. Onyx Boox Go dziesięć przecinek trzy działa na Androidzie, więc mamy pełen dostęp do aplikacji w Google Play. To ogromna zaleta, bo daje nam sporo swobody w codziennej pracy. Interfejs jest prosty i czytelny, a poruszanie się po nim to czysta przyjemność. Wszystko jest intuicyjne i łatwe do ogarnięcia. Brak podświetlenia niesie też dodatkową korzyść – świetną wydajność baterii. Czytnik możemy używać codziennie, a on i tak nie woła o ładowarkę. U nas, przy włączonym Wi-Fi i regularnym korzystaniu, wytrzymał dwa tygodnie na jednym ładowaniu. W zestawie z Onyx Boox Go dziesięć przecinek trzy dostajemy magnetyczny rysik Boox Pen Plus. I co ważne, wcale nie musimy go ładować. Wystarczy tylko co jakiś czas wymienić końcówkę, choć to zależy głównie od siły naszego nacisku. Jeśli chodzi o samo notowanie i czytanie, wrażenia są naprawdę super. Ekran ma delikatną, chropowatą powierzchnię, która daje poczucie pisania jak na zwykłej kartce papieru. Dodatkowo mamy mnóstwo szablonów i przydatnych funkcji, które ułatwiają pracę. My najczęściej używaliśmy szablonów linie i nagrywania notatek głosowych. Zapraszamy serdecznie na nasz kanał YouTube lub blog, gdzie znajdziesz więcej informacji o czytnikach.